Czy 1,5 tysiąca smoltów. I za rok to, co zostanie, nie będę musiał wpuszczać 4000, tylko 3,5.
I to wszystko do Damnicy jedzie, tak? Tam
Tak, to jedzie do Damnicy. To jest u nas w środku.
A na zarybienie tych polskich obszarów morskich?
To jest inna bajka. To park łowi i park sprzedaje ikrę.
To jest inna bajka.
Tak, tak. No my też myśleliśmy, że uda nam się na zarybienia polskich obszarów morskich tyle ikry zdobyć, no ale w takich warunkach się nie da. Znaczy się nie da, by się dało, gdybyśmy mieli te ryby gdzie trzymać. Bo jeżeli byśmy je łowili, załóżmy kilka dni i te twarde trzymali w basenach, to one by się zrobiły miękkie i wtedy trzemy tam, nie wiem, 30, 40, 50 samic, jest po temacie.
Ile? Niemożliwe. 4,06 zapisał.
No ale to musimy złowić 12 samic, żeby wytrzeć 3, nie?
4 kilo. Tak, no ona jest taka.
I te ilości są takie, jakie są, nie? Ta będzie. Uwaga!
Po co nawet jaja
Czekaj, Bezi. Robisz mi dupkę? Tak?
No tak. Nie.
O, będzie.
Ty pozyskiwałeś z nimi, nie? Na Łecku teraz? No.
Tutaj mało będzie.
To, że teraz jest o tyle dobrze, że oni już nie puszczają, nie?
Starczy. I jakąś taką foteczkę ze mną też, nie? I z dziećmi, chodźcie dzisiaj.
No.
Będziecie kiedyś ichtiologami, czy nie?
Ja chcę zostać.
Tak? O, i to mi się podoba.
Ty będziesz, nie?
Odpływają. A czy ona, no, a czy ona przeżyje
Ale ja się interesuję rybami.
No.
za następnego dnia może leżeć w krzakach, no to
Bo wujek
niewielkie. To tak bardziej jako taka ciekawostka.
co roku jeździ.
Uśmiech proszę. Ale do ryby mówiłem.
O tak. Aha! <laughs> Ale nie widać, bo ona jest...
Ona jest przyśnięta, to nie reaguje.
Jak szybko trafi do morza, no to nie.
Od razu sulfat.
Chodź zobaczmy.
Sól działa odkażająco. Więc im dłużej ona siedzi w wodzie słodkiej, to od razu pleśń, wiecie.
To znaczenie gdzieś tam w tych okręgach niektórych tą metodą pneumatyczną stężonym powietrzem.
Pleśń.